Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Obchodzimy dzisiaj uroczystość trzech króli albo trzech mędrców, którzy przybyli ze wschodu do Jerozolimy, kiedy panował tam król Herod, znany skądinąd ze swojego okrucieństwa, ciągłej walki o władzę, podejrzliwości w stosunku do swoich najbliższych i często nawet skazywania na śmierć, czy to swojej żony, czy nawet swoich synów. I teraz, kiedy przybywają trzej mędrcowie do Jerozolimy, pytają się króla Heroda, gdzie znajduje się nowonarodzony król żydowski. Pytanie to okazało się być zagrożeniem dla Jezusa Chrystusa, który rodzi się w Betlejem, a dla samego Heroda pytaniem, czy znowu nie jest to jakieś kolejne zagrożenie dla jego władzy nad całą Judeą, nad całym ówczesnym Izraelem. Rzeczywiście czytamy w tekście Ewangelii Świętego Mateusza, że przeraził się Herod, a z nim cała Jerozolima. Moi drodzy, czy narodzenie księcia pokoju może powodować przerażenie? Tak, jeżeli rozumiemy go tylko po ludzku jako zagrożenie. Rzeczywiście Herod, znany z okrucieństwa, poczuł się zagrożony w swojej władzy, co powoduje jego przerażenie. Natomiast mędrcy prowadzeni przez gwiazdę, dalej pouczeni przez mędrców Heroda, którzy wyraźnie wskazują na cytat z proroka Micheasza, że ten, który ma władać nad Izraelem, urodzi się w Betlejem, ziemi judzkiej. Ci mędrcy, bynajmniej nieporuszeni postawą Heroda, udają się do Betlejem i tam, wchodząc do stajni betlejemskiej, do ubogiego zamieszkania świętej rodziny, czynią gest zupełnie inny niż ten, który uczynili przy spotkaniu z Herodem. Po prostu padają na twarz. Moi drodzy, jest to postawa w starożytności należna albo najwyższym władcom, albo też samemu Bogu, czy też w kulturze politeistycznej Bogom.
Także postawa mędrców różni się diametralnie od postawy Heroda, kiedy ten knuje, żeby zabić Chrystusa, właśnie ze względu na przerażenie, jakie w nim wzbudziła wieść o tym, że oto powstaje nowy władca w Izraelu. Natomiast trzej mędrcy wiedzą dokładnie, kim jest Jezus. Przynoszą mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Teologia późniejszego Kościoła przywiązała pewne znaczenie, powiązała pewne znaczenie z tymi trzema darami. Otóż ojcowie Kościoła twierdzą, że złoto zostało ofiarowane Jezusowi jako królowi w Izraelu, Mesjaszowi i władcy całego wszechświata. Dalej kadzidło zostało mu ofiarowane jako wyraz, symbol jego bóstwa, bycia Bogiem. Kadzidło pali się Bogom ku ich czci, a w tradycji starotestamentalnej Bogu Izraela. I wreszcie mirra jest to znak jego przyszłej śmierci i namaszczenia ciała po śmierci. Takie trzy symbole, trzy dary, które symbolizują posłanie Chrystusa, Jego boskość, a zarazem Jego przyszłe odkupienie człowieka przez mękę i własną śmierć. Mamy więc wybór, stojąc przed Chrystusem. Każdy człowiek we współczesnym świecie nie pozostaje, co jest bardzo ciekawe, obojętny wobec postaci Chrystusa. Albo odpycha, odrzuca, neguje fakt Chrystusa jako Zbawcy, Mesjasza, Króla Wszechświata, co powoduje później przerażenie, lęk, odrzucenie i zarazem, no cóż, stawanie po stronie zła. Natomiast ci, którzy na wzór trzech mędrców pielgrzymują do Betlejem, ażeby oddać rzeczywisty pokłon Chrystusowi, padają wraz z całym Kościołem Świętym na twarz wobec Syna Bożego, który przyjął ciało z Maryi Dziewicy. I od tego momentu rozpoczyna się wspaniałe dzieło adoracji nowonarodzonego Króla Wszechświata, Króla Żydowskiego i Króla Wszechświata, który jest zarazem, jak mówi proroctwo Micheasza, pasterzem, pasterzem swojego ludu.
Pospieszajmy więc i my dzisiaj duchowo do Betlejem, bez lęku, bez przerażenia, a z darami przede wszystkim naszego czystego serca, z darami serca napełnionego Bogiem, bo Chrystus nie mieszka już w stajence betlejemskiej, ale mieszka na ołtarzu, w tabernakulum, w sakramencie Eucharystii i wreszcie mieszka w tabernakulum naszego serca. Oddawanie dzisiaj czci Chrystusowi, nowonarodzonemu Królowi Żydowskiemu, napełnia nasze serca pokojem, łagodnością, dobrocią i tą głęboką radością wypływającą z faktu, że czujemy się kochani, przyjęci, zaakceptowani przez to dzieciątko, które nam błogosławi i które później, kiedy dorośnie, odda za mnie, z miłości do mnie swoje życie. Nie lękajmy się Go, wiemy, że się Go nie lękamy, miłujemy Go z całego serca i tak niech pozostanie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. A Najświętsza Maria Panna, Matka Jezusa, niech zawsze prowadzi nas z głęboką ufnością do swojego dziecka, które napełnia świat pokojem.